Piątek, siedemnastego października, a zatem pora na spotkanie dwunastej kolejki Tauron Hokej Ligi. Tak więc witamy Państwa z areny Sanok przy Królowej Bony cztery. Przekonamy się w ciągu, myślę, najbliższych dwóch godzin. Krążek na tafli i rozpoczynamy. Na tym stanowisku pierwsze uderzenie na bramie. Kapitan Torunian wprowadził ten krążek, no i koronkowa akcja, nie wiem czy tam nieco nieprzypadkowa, ale najważniejsze dla gości, że udało się Lewandowskiemu odnaleźć w tej sytuacji. Proszę spojrzeć tu, odegranie. No przypadek to jedynie na samym początku tej akcji, ale później zawodnicy już, aby Studziński specjalnie się przymierzał do tego strzału, natomiast co goli na jego koncie, być może teraz natomiast Sanoczanie będą mogli odpowiedzieć. Majerczyk broni S T S-u, Krzysztof Bukowski, już mamy kontrę, Prokurat na lewą stronę i brakowało tu strzału. Gimiński, Gimiński miał czas, żeby przymierzyć i próbować. Sedlak. I teraz y, był. Jest więc Syty między innymi teraz Torunianie trójką atakują Sanoczanie. Jest uderzenie na bramkę Studzińskiego, ale jest blisko dziewięćdziesiąt dwa procent skuteczności. Teraz coraz Lauri Huhdanpää, Huhdanpää może indywidualnie. Stu... Co innego natomiast w kontekście gości i krążek w bramce Kowalczuk, a więc rzeźbili, rzeźbili i udało się wyrzeźbić gola na jeden do jednego dla ekipy S T S-u Sanok. Krzysztof Bukowski odegrał do Michała Kowalczuka, a Ukrainiec pokonał Mateusza. Torunianie musi uważać, gdzie jedziemy, czy ta druga tercja rozpocznie się z równym impetem, co ta pierwsza. Krążek teraz dalej będzie do tego boksu, tak więc może być trudniej, tym bardziej, że teraz błąd chyba, myślę, tak można odczytywać po stronie Juraja Oweczki, wykorzystany przez Andrzeja Denyskina. Piąta dziura, bowiem tak określa się krążki skierowane między parkany. No jako że mamy cztery przestrzenie w rogach bramki, a piąta przez Syty. Jaworski do Sytego z pierwszego krążka i mamy trafienie numer trzy. No a jeżeli Juraj Oweczka tak będzie wyglądał w drugiej tercji, to ja myślę, że prędzej niż później zaczną się zastanawiać, czy może nie zmienić ostatniej instancji strzelcowi. Mikołaj Syty z golem numer trzy, jak najbardziej zasłużenie, a teraz Sanoczanie z stratą Koczera.
Torunianie napierają i szybka bramka numer cztery. trzy minuty i dwanaście sekund. Tyle upłynęło z zegara w drugiej odsłonie, a Torunianie świętują już po raz trzeci. Robert Arak. Tutaj myślę, że już o winie Juraja Oweczki mówić nie można by. Nie zdołał jednak wybić krążka z tercji strzału Sienkiewicza, bo cały misterny plan poszedł w niepamięć, jeżeli chodzi o budowanie akcji, a tymczasem Torunianie. O, podejście jednak niedokładne i teraz już w komplecie Sanoczanie. W kontrze mamy gola na dwa do czterech. Maciej Czopor odrabia delikatnie te straty. Nie poddają się Sanoczanie. Akcja dwa na jeden, nie dał się zwieść tym balansem Adriana Jawors- Jaworskiego. Maciej Czopor wziął na siebie od... Torunianie, Fiodorow będzie mógł sam kończyć tę akcję. Brać krążek Baszyrowowi. Baszyrow, Baszyrow dwukrotnie broni Oweczka. Jeszcze nie koniec tej sytuacji. Mikołaj Syty i mamy gola dla Torunian. Spójrzmy raz jeszcze, przytomnie to wszystko rozegrali, a sam Mikołaj Syty, trzeba powiedzieć, że dużo spokoju i zimnej, które da szansę na bramkę przy takim ustawieniu golkipera S T S-u. A Juraj Oweczka już sam zmierza w kierunku boksu swojego zespołu, bo błyskawicznie po golu numer pięć pada i bramka szósta dla ekipy minuty w tej tercji, żeby wykorzystać tę przewagę. Świderski. Tercji. Arak, wycofanie na niebieską. Arak broni. Akurat jeszcze tyle czasu potrzebuje, aby na taflę powrócić. My mamy krążek na tafli, ale teraz na pewno nie będą mieli łatwiej podopieczni Bogusława Rąpały. Napierają Torunianie i mamy gola numer siedem, Zdenek Sedlak z trafieniem w przewadze. My możemy zobaczyć, jak do tego doszło. Baszyrow miał po lewej ręce Denyskina, do niego zagranie Denyskin i wjeżdżają praktycznie z krążkiem do bramki Torunianie, a Mikołaj Syty strzelcem gola numer osiem. Modelowo to wszystko rozwiązali. Kompletnie niepilnowany Mikołaj Syty, który rozpędził się prawym skrzydłem neutralnej. Znów kapitan Stalowych Pierników. Dobre to dogranie i krążek w siatce. A Torunianie świętują po raz dziewiąty. No i Na osiągnięcie wyniku dwucyfrowego mają jeszcze jedenaście minut i pięć sekund. Wściekły tam w pierwszym spotkaniu między obiema drużynami. Teraz Sanoczanie bronią wymienić. To oczywiście też sprawia, że coraz mniej czasu dla Sanoczan, ale jak widać tego czasu zbyt dużo nie potrzeba było. Potrzeba było natomiast sytuacji strzeleckiej. Konrad Filipek zdobywa bramkę na trzy do dziewięciu. Precyzyjne uderzenie tuż przy słupku, próba strzału na swoją bramkę, znów więcej pracy, natomiast vis-a-vis i teraz Świderski. No i tam spróbować powalczyć o gola numer cztery, chociaż tutaj na pewno muszą mierzyć się z tej szansy, którą właściwie można by odebrać się dali Torunianie. Może teraz Maciej Czopor i jest gol na cztery do dziewięciu. To co prawda oznacza, że w dalszym ciągu Torunianie prowadzą ze znaczną przewagą. No ale jest ten, tak jak mówiłem, kamień milowy, jest czwarta bramka zdobyta w jednym meczu w tym sezonie, a Maciej Czopor. Świderski. Nieco złe opanowanie przez Lauriego Huhdanpę, no i pęka nam dwucyfrówka. A my spójrzmy na powtórkę, bo mamy gola numer dziesięć i jeżeli tu sobie wszystko dokładnie, jednak atakujących partnerów Zieliński za akcją nie zdążył. Krzysztof Bukowski, ale będzie jeszcze Wawrzkiewicz przed szansą. Będzie próbował wyprowadzać akcję. cztery sekundy, Arak natomiast starał się poszukać jeszcze partnera z przodu. Kończy się nam to spotkanie, w którym sporo bramek zobaczyliśmy, bo aż czternaście po stronie obu zespołów, natomiast wygrywa zespół, który to wszystko ułożył sobie na początku.